Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co sprawia, że filmy grozy przyciągają tak wielu miłośników? Jednym z najnowszych polskich horrorów, który przyciągnął uwagę międzynarodowej publiczności, jest trzynaście dni do wakacji. Reżyser Bartosz M. Kowalski, znany z takich produkcji jak W lesie dziś nie zaśnie nikt oraz Ostatnia wieczerza, zaskoczył nas tym emocjonującym dziełem, które znalazło się w selekcji w prestiżowym festiwalu Fantastic Fest odbywającym się w Austin w Teksasie. Fantastic Fest to jedno z najważniejszych wydarzeń w kalendarzu filmowym poświęconym gatunkowi horroru, fantasy oraz science fiction. To tutaj prezentowane są najbardziej intrygujące i często kontrowersyjne filmy, które wywołują wrażenia i emocje u widzów. Czego można się spodziewać po trzynastu dniach do wakacji? W filmie mamy do czynienia z mroczną atmosferą, gdzie zwyczajny piątkowy wieczór w Polsce zamienia się w krwawą walkę o przetrwanie. W miejscu, gdzie spodziewalibyśmy się relaksu, wkrótce wszystko zmienia się na długą noc pełną niepokoju. W filmie technologia zawodzi, a morderca przejmuje kontrolę nad systemem bezpieczeństwa. Drzwi się zamykają, okna blokują, a dom staje się pułapką. Te lęki i niepokoje, które odczuwamy w codziennym życiu, Kowalski zamienia w główny motyw swojego dzieła. Co czeka bohaterów? Bez wątpienia nie jest to noc, którą mogą wspominać z uśmiechem. Reżyser Bartosz Kowalski nie jest nowicjuszem w branży horroru. Jego filmy często eksplorują mroczne zakamarki ludzkiej psychiki. Współautorką scenariusza trzynastu dni do wakacji jest Mirella Zaradkiewicz, z którą Kowalski ma na koncie kilka innych projektów w tym gatunku. Ta twórcza współpraca obiecuje emocjonujące doświadczenie dla widzów spragnionych dreszczyku emocji. Mimo że film zyskał uznanie w zagranicznych kręgach, spotkał się z mieszanymi recenzjami w Polsce, gdzie krytycy wyrazili swoje opinie na różnych platformach. Na Filmwebie średnia ocena wynosi cztery i pół na dziesięć, co może nie być najlepszym znakiem. Niemniej jednak, być może amerykańska publiczność będzie bardziej skłonna docenić walory trzynastu dni do wakacji i jego unikalne podejście do horroru. Dlatego, jeśli jeszcze nie mieliście okazji zobaczyć tego intrygującego filmu, warto dać mu szansę. Kto wie, może zapamiętacie go jako jeden z bardziej traumatycznych wieczorów w kinie, pełnym nieprzewidywalnych zwrotów akcji. Jeśli czujecie w sobie ducha przygody, nie wahajcie się, siądźcie wygodnie i przygotujcie na mrożące krew w żyłach doświadczenie. To może być świetna okazja, aby przekonać się, co kryje się w głąb trzynastu dni do wakacji, a być może też zaspokoić waszą ciekawość na temat polskiego kina grozy.